Just like before. Everything you say to me takes me one step closer to the edge, and I'm about to break. I need a little room to breathe, 'cause I'm one step closer to the edge, and I'm about to break. I find the answers aren't so clear. Wish I could find a way to disappear.
Hej, siemano żołnierze, witam was bardzo serdecznie z tej strony Major Husajn. I co będziemy dzisiaj robić? To co widać. Tak więc bez zbędnego pitolenia przechodzimy do akcji na likwidacja potwierdzona na Overlord i będziemy siekać nobów. Mam nadzieję. Co z tego wyjdzie? Mam nadzieję, że krew i piach. Przynajmniej teraz zaczynamy od początku meczu. Yy, wziąłem sobie karabin miodek. Od Kubusia Puchatka zapieprzyłem. Nawet zajebiście pomalowany. Z diamentowej dywizji. Chociaż kurwa na P S trzy to ja żem widział kurwa diamentową dywizję. No ale jeszcze to... Konto pamięta czasy peceta. Znaczy to podpięte z tego. Tam Call of Duty Elite. To pamięta czasy... Czasy pamięta jakie? Pamięta czasy peceta, gdzie my tam napieprzaliśmy na wojnach klanowych. No i tam to my mieliśmy. Diamentową dywizję. Rozpieprzaliśmy wszystkich. Nie było na nas bata, kurwa. Diamentowa dywizja. I była Akademia w pierdolu. No stoi tu koleś, go nie widzisz, kurwa, ślepa bojdo. Major, załóż okularki. W sumie w okularach to ja już nie chodzę pięć lat. Po prostu, kurwa, to już co mogę wpisać to do C V. Tam gdzieś, kurwa, chodzi. Dobra, wali ci go. Rzuć tam, może ktoś się złapie. O, je, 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 je. Coś do mnie strzela. Tam wszedł. Spróbujemy się przejść do niego. Kurwa, dziwnie spokojnie jest. Aż bym powiedział nawet za spokojnie. Dziś słyszałem kroki.
Siemano, Stefan, kurwa, jak ja cię dawno nie widziałem. No nie wierzę, po prostu. Siedział debil na oknie, no. Kurwa, chodź tu do mnie. No po prostu pokaż się. No powiedz, że ty tu jeszcze siedzisz. No masz kurwa szczęście. O, coś go drasłem. Siema. O, spierdalaj. Tam jeszcze jeden był. Kurwy się pokampili znowu. No już chuj, zjebana gra. Już się gra zjebała, bo paru gości chciało pokampić. No, dzięki, żeś to wziął. Już myślałem, że na to nie wpadniesz. Gdzie? Tam poleciał. Tu jeszcze jeden. Weź to. Przeładuj. Idź po tamtego. Tu był kurwa jeszcze jeden gdzieś. Znaczy on poleciał, ale gdzie? Nie wiadomo. A tu pał kurwa jak, s... jak w sandałach Mojżesza. On to i tam poleciał. No teraz to się schował pewnie. Pewnie wlazł na górę. Nie będzie teraz wychodził wariat. No kurwa, no schowali mi się. Dobra, tam pewnie siedzi ich jeszcze z pięciu. To tam jest taka kamperska kryjówa. Spróbuję wejść im oknem. Zobaczymy, co mi powiedzą. Siema. Na dole. Może się zdziwi, <laughs> jak mu tak wyjdę. O, zdziwił się na pewno. <laughs> Dawaj. O, akurat ta sama broń, co ja mam. Fajnie nawet. Z granatnikiem, no co za debil. Tego używa. A! Mam go! Mam go! Ładuj to. Dobra, trzeba będzie spieprzać. Bo ja wiem, że on tu kurwa przyjdzie znowu. Ale słyszałem go chyba. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Panie, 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 tu jest. Wow!
Oh yeah! Tak to się robi. Tak się bawi Warszawka. O, jestem pierwszy. Nawet żebym tego nie zauważył. Moje oczy tego nie wychwyciły. Kurwa, tutaj ci... coś za spokojnie cicho jest. A jak jest tak spokojnie cicho, to znaczy, że coś się dzieje. O, kurwa, ten z bulldogiem lata. Po tej mapie. No, fakt, że sam kiedyś latałem z bulldogiem po tej mapie. Ale to były inne czasy. Kurwa, gdzie on lata? No nie. Jak ten w ogóle, ten pies to skacze, kurwa, z półtora metra. I doskakuje. No gdzie? No co za debil? No i patrz, kurwa, siądzie taki i chuj. I ci się, kurwa, nie ruszy. To jest debil. No tam ci rzucę małe co nieco. Nie wiem, czy tam jeszcze siedzisz, Stefan. Ale trzymaj. Lepiej mieć trzy niż wcale. On tu siedział w rogu chyba. Tak mi się wydaje. A, nie zdążyłeś. O, ten, ten już zdążył. Dobra, trudno. Cały czas ten z bulldogiem napieprza tam, kurwa. O, ho, ho. Siemano. No prawie. No kurwa. I ten z bulldogiem, patrz jaki no. O, już nie jestem pierwszy. A, bo to jest przecież kurde na zajęcia. A nie na kile.
We've lost the lead.
No i gdzie oni tak się pochowali? No kurwa. Nie chcę za wami latać. Nie chce mi się po prostu. Jestem znużony.
No kurde, ale może zbierz to, co? No widziałem cię, idioto! Się nie ciesz tak, bo ja cię pierwszy widziałem. I teraz pytanie, gdzieś ty poleciał. Tu żeś poleciał. Zbierz blachy. Tam doktak. Jak to woli. Ja też noszę, noszę nieśmiertelnik i mówię na to blachy. <laughs> Żeby było szybciej, kurwa. A co się będę rozdrabniał? No nie! Jak ja tych bulldogów to nie lubię, no. W sumie chyba zacząłem nie lubić, jak sam przestałem grać. Oj, coś czuję, że już chyba nawet nie wbiję tego Trinity. Słabo idzie. No zobaczcie, ludzie latają z bulldogami, kampią. I dlatego tylko, kurde, jest połowa limitu. Szybciej się czas skończy.
SATCOM uplink enabled.
No tak to jest, jak się gra z debilami. No tak to jest, no. Przychodzi człowiek zmęczony, po pracy, chce się ro- rozluźnić trochę, odstresować od pierdolniętych ludzi, wyżywając się na innych pierdolniętych ludziach. To nie. To tacy właśnie muszą ci przeszkadzać w graniu. No chociaż ten jeden się postarał, dwadzieścia cztery zebrał. No powiedzmy, że to jakby grało nas dwóch w, w tej drużynie. Dobra. Trzymajcie się, chłopaki i dziewczynki. Do następnego.